Jarosław Kaczyński mówi, że przeliczenie ponowne wszystkich wyborów, wszystkich głosów nie jest przewidziane przez prawo. Leszek Miller.
Akurat jest przewidziane. W Konstytucji jest wyraźny przepis, który mówi, że wyborcy przysługuje prawo zgłoszenia do Sądu Najwyższego protestu przeciwko ważności wyboru prezydenta. I konstytucja wyborcę w niczym nie ogranicza. Nie, po prostu wystarczy, że wyborca ma takie wrażenie i chciałby się dowiedzieć, czy jego wrażenie sprawdza się w praktyce, prawda? Więc pan Kaczyński myli się całkowicie. Co więcej, następny przepis mówi, co jest obowiązkiem sądu. Obowiązkiem sądu jest sprawdzenie każdego protestu i ponowne przeliczenie głosów. Więc sprawa jest jasna. Trzeba w takich przypadkach ponownie przeliczyć wszystkie głosy, gdzie są jakiekolwiek wątpliwości.
Nie ma jeszcze podjęcia decyzji, bo premier Donald Tusk mówi, że być może będzie się skłaniał do tego, żeby ponownie te głosy w całej Polsce przeliczyć, w zależności od tego, jak dalej będzie rozwijała się sytuacja.
No ale wie pani, ale premier tu nie ma nic do powiedzenia. To jest kwestia władzy sądowniczej, a nie wykonawczej. Natomiast mnie się wydaje, tu podzielam pogląd pana premiera Bieleckiego, że no, nie ma się nad czym zastanawiać. Wie pani, jeżeli wyjdziemy z tych wyborów w przekonaniu, że zostaliśmy oszukani, my obywatele, to będzie miało ogromne skutki. Po pierwsze, w następnych wyborach część ludzi już nie pójdzie do głosowania. Ja się sam zastanawiam, czy jeżeli oddałem głos na pana Trzaskowskiego i zostałem oszukany, zostałem gdzieś zmanipulowany po drodze, to jakie ja mam motywację, żeby głosować?
To ja zadam inne pytanie. To co z Państwową Komisją Wyborczą, której należy ufać?
Państwowa Komisja Wyborcza, a zwłaszcza jej przewodniczący, to jest klient dla prokuratury. Nawiasem mówiąc, czytałem kilka wypowiedzi bardzo znakomitych prawników, którzy o tym mówią, że Izba Kontroli Nadzwyczajnej szykuje się do podjęcia ostatecznych decyzji w sprawie ważności wyborów prezydenckich, czyli pracuje bez żadnych przeszkód, a prokuratura, która powinna z urzędu wszczynać postępowanie w stosunku chociażby do tych wszystkich komisji wyborczych, gdzie już jest w tej chwili jasne, że oszukiwały, prokuratura nic nie robi.